Hej, witam wszystkich w kolejnej części. Dzisiejsza część będzie o wodzie. Co to jest woda przede wszystkim? Wielu z Was ją zna. Wielu z Was ją kojarzy z czymś płynnym, przeźroczystym przede wszystkim i z czymś no, niezbędnym do życia na tej planecie. Bo tak jest. Dlatego, yy, wiesz, ta planeta została zaopatrzona w nią bardzo obficie, yy, w ową wodę, w tą ciecz. I tak naprawdę yy, do, dopiero czekacie na jej odkrycie, bo od, odkryliście niewielką jej część. Od, odkryliście na razie trzydzieści procent jej, jej właściwości. No, no używacie ją do czego? Do mycia się, do, do picia przede wszystkim. No i do, no do spędzania wolnego czasu, no bo lubicie nad nią jeździć, patrzeć się w nią, łowicie w niej ryby, yy, jeśli jeszcze są. I no i w zasadzie na tym się kończy jej, jej, jej rola tutaj, wiesz. No a widzisz, widzisz, według świata duch, duchowego woda odgrywa tutaj yy, dużo bardziej znaczną rolę niż wam się wydaje. Yy, sorki, muszę zamknąć drzwi do syna, bo zakłóca mi to, <laughs> tam on ogląda jakichś YouTube, youtuberów, zakłóca mi to, mi to przekaz. Zaraz wracam. Okej, jestem już. To jest wszystko, wszystko nagrywane na żywo, nie robię tu żadnych cięć, nie robię tutaj żadnych, wiesz, wszystko leci tak jak leci. To jest po prostu pełna im-, improwizacja, to co dla was mówię, to jest, yy, mm, no jest to channeling dla, dla tych ludzi, którzy mnie, mnie widzą tutaj pierwszy raz. Yy, Dostaję wiadomość przed, przed filmikiem, że powinienem go nagrać. No ostatnio niestety byłem tutaj, na Matrix mnie pochłonął. Wiesz, ludzie, którzy rozwijają się duchowo, którzy chcą przede wszystkim współpracować z aniołami, z mistrzami, niezależnie jak ich, ich tam sobie nazywacie. W tych ludziach odgrywa się, rozgrywa się cały czas walka, nie? Wiesz, cały czas jest tutaj, wiesz, we, wewnętrzna walka, wiesz, pomiędzy dobrem a, a złem, nie? To też nie chodzi o to, że ci ludzie, nie wiem, biegają z nożami po ulicy i czy zabije kogoś dzisiaj, czy nie, bo to nie o to chodzi. To, to jest wszystko bardzo subtelne i, że tak powiem, trzeba być no, czystym, czystym emocjonalnie, czystym przede wszystkim mentalnie, żeby z tego typu przekazami, z tego typu, z tego typu bytami przede wszystkim nawiązać jakiś kontakt, no. Więc jeśli coś tutaj, jeśli Matrix nie no, zaburza to w jakiś sposób, no tego, ten kontakt jest, ale nie ma go na tyle, żeby nagrać dla was filmik, bo do, dopiero jak siadam do filmiku, przed tym filmikiem dostaję już pewne informacje, pewne pictures mi się pojawiają, jak na, na, wiesz, na, na jaki temat dany filmik będzie, ale to, co się w tym filmiku pojawia, yy, wiesz, ja tak by sczytuję te słowa, z, z, no wiesz, no ze swojej przestrzeni, to było omówione tam wcześniej yy, w filmiku Czym jest człowiek, nie? <clears throat> No i I później otwiera się ta przestrzeń i schodzą inf- informacje jeszcze, wiesz, z wyższych wymiarów, nie? No, ale to, co mi, mi, mi tutaj dają, zanim zacznę, wiesz, yy, nagrać taki filmik, to już dają mi, wiesz, pewien, wiesz, yy, pewne zalążki, pewien po prostu przedsmak, o czym to będzie, nie? No i ten odcinek będzie o wodzie. Yy, Gdy obudziłem się duchowo, no już medytacją interesuję się od, wiesz, powiedzmy sobie ponad, no ponad dziesięć lat, nie? Ale obudziłem się dopiero rok temu, gdy nawiązałem kontakt z pewnym szamanem. On na razie e, nie będę jego imienia tutaj dawał, bo nie wiem, czy sobie tego życzy, ale jest to mój przyjaciel, jest to mój, mój duchowy brat i, że tak powiem, pomogliśmy sobie razem wstać. Było to rok, rok temu. I on będzie działał też ze mną, ale na razie, że tak powiem, zbiera się. Zbiera się do działania, wiesz, jest w sanatorium, nie? No, można to tak nazwać. I dobra, wracając do tej wody, nie? Widzisz, się obudziłem rok temu, właśnie dzięki temu mojemu przyjacielowi, yy, zauważyłem, że podczas kąpieli, yy, prze, przeważnie gorących, I najlepiej jeszcze w tej kąpieli zapalić sobie, wiesz, dobrej gandzi, czy, czy tam haszu, no, no coś, co ma w sobie T H C, nie? T H C to są drzwi, ale też nie dla wszystkich. Yy, I nie dla większości, tylko dla mniejszości. No. Yy, w takiej kąpieli uruchamia się przekaz, nie? Yy, zac-, zaraz zaczynają schodzić in-, informacje, wiesz, yy, różne. Wiesz, no, wiesz, na początku może ci się wydawać, wiesz, że, że to może twoja imaginacja, że, że ci się wydaje, ale jak zaczy-, zaczy-, zaczynają schodzić rymy, bo wiesz, moje przekazy bardzo często, wiesz, są to rymy, nie? <laughs> Wiesz, więc schodzą po prostu po, w postaci, no, wierszu, wiesz, wiersz, wierszy czy wiersza. No i to wtedy już wiesz, że to jest przekaz, nie? No. I towarzyszy temu, no towarzyszy temu pewna wibracja, która po prostu no, no, ogarnia całą przestrzeń, wiesz. Siedzisz w takiej wannie, w tej wodzie, wiesz, i, i wiesz, woda ma to do siebie, że, że uruchamia to, nie? Wiesz, jest magiczna w pewien sposób, ale też nie dla wszystkich, tylko dla mniejszej mniejszości. Bo byłoby to no niebezpieczne, nie? Więc yy, i będzie zadyma o tą wodę za niedługo, już zaczęło się. Te, wiesz, to co się teraz dzieje, wysychanie tych rzek i tak dalej. Właśnie miałem podczas kąpieli wczoraj przekaz, że to nie jest yy, natura. Natura nie odpowiada za to, odpowiadają za to ludzie. Wiesz, może nie ludzie. Yy, posłużę się takim rysunkiem tutaj, nie? Sekundkę mi to zajmie, tutaj muszę, muszę naprawdę troszeczkę tych, żeby to sobie dobrze zwizualizować. Robię to dla was, nie, nie dla siebie, bo ja to widzę, a wy, chcę wam to pokazać wszystko, jak to mniej więcej wygląda, nie? Dobra. Oni i wy. Oni i wy. Popatrzcie, ile jest ich. To jest tylko taki, wiesz, przekrój, nie? Was jest tutaj więcej, wiesz, a ich jest tylko tyle, nie? Nawet nie garstka, wiesz. Można policzyć ich na palcach. Na razie będę mówił o nich oni, ponieważ yy, gdybym powiedział coś więcej, no moglibyście mnie już więcej nie usłyszeć, bo yy, no Pewne al- algorytmy, które tutaj istnieją w internecie, mm, mogłyby by u, u, unicestwić w tej chwili to, co robię, czyli zamknąć mi ten kanał, bo no, byłyby to treści szokujące, nie? Więc na razie dojdziemy do tego, kim ci przysłowiowi oni są, ale jeszcze nie teraz, nie? Jeszcze jestem, wiesz, za słaby, za mały, żeby wam takie rzeczy tutaj mówić i przede wszystkim sam tego nie wiem, więc jak, jak czegoś nie jestem pewien do końca, to nawet nie zaczynam tematu, bo wiesz, góra by mnie ucięła tutaj, wiesz, momentalnie. Stał, stałbym się kolejnym guru, wiesz, który opowiada bajki i jeszcze chce za to brać pieniądze, wiesz. No. Więc trzeba sobie, trzeba sobie podzielić tą społeczność, która zamieszkuje tą planetę, na oni i wy. Ja, powiedzmy sobie, stanę gdzieś tam, jestem w tej sytuacji, mówię wy, bo stoję w martwym punkcie obserwatora i z tego punktu tłumaczę wam mniej więcej, co się dzieje. Należę do was, tak? Jestem, jestem też z wami, ale podczas nagrywania tego filmiku tak naprawdę ja to nie ja, czyli, czyli nie mogę się zaliczać tutaj do was, bo przemawiają przeze mnie siły duchowe, a oni, on, oni, czy no, te siły duchowe stoją troszeczkę wyżej tutaj od, od lud, lud, ludzkiej rasy, nie? Że to na ten czas w ten sposób mogę wytłumaczyć, no, żeby to było logiczne. Później rozumienie wam się, wam się tego absolutnie yy, wiesz, pozmienia, nie? Bo, bo będziecie to sami wszystko, wiesz, zauważać i roz, rozumieć, no ale, ale, ale wiesz, na razie, wiesz, mówię, wiesz, yy, o, o tym tak jak mówię, żeby, no po prostu, no jest to, wiesz, zadedykowane dla ludzi, którzy dopiero, wiesz, którzy, którzy przede wszystkim mają coś i wiesz, są świadomi, że to mają, a tak naprawdę nie wiedzą, co z tym robić. Widzisz, tu ostatnio też e, no ludzie, ludzie, ludzie są głodni wiedzy przede wszystkim, ci, którzy na ten czas muszą tą wiedzę dostać, wiesz, i ja jestem tutaj właśnie dla tych ludzi, jest to zawężone grono, ale, ale to grono się może powiększać, wiesz, to, co ja robię, działa, yy, jeśli wyrazicie swoją intencję i tak dalej, to wiesz, to co ja robię, ja nie jestem jakiś special, czy, czy to nie są ludzie, wiesz, wybrani. Każdy, kto, kto chce podążać w kierunku światła, kto przede wszystkim chce No, chce zdziałać coś. Jest w, tej, w tych czasach, w których przysz, przyszliśmy na, na ten świat, odbędzie się duża, duża zadyma, nie? No i za, zaczyna się to teraz dziać. Także wracamy do tej wody, nie? Więc to, co się dzieje teraz, wiesz, wysychanie yy, rzek, jezior i tak dalej, tam yy, śnięcie ryb, to jest yy, spowodowane przez ludzi. Taki miałem przekaz. Przez tych, których nas nazwaliśmy tutaj na tym rysunku yy, oni. Po, powiedziałem przez ludzi. Yy, widzisz, nie wszystko, co wygląda jak człowiek, to jest człowiek, wiesz. To, co jest tutaj, kawałek skóry, wiesz, biologiczna, biologiczno-chemiczne pudełeczko, w którym tutaj też się znajduje teraz, mówię, mówiąc do was, to nie jest człowiek, ale nazywacie to człowiek, nie? Bo jest to, ma dwie ręce, dwie nogi i tak to zostało zakorzenione. Dla, dlatego mówię o nich jako ludzie, no bo mówię tutaj na razie, wiesz, w tych kategoriach, jakie są, jakie są powszechnie uznane tutaj, nie? No, że wyglądają jak ludzie i gdybyście ich zobaczyli na ulicy, to, to nie, wiesz, w żaden sposób nie wyglądaliby jak oni, tylko jak wy. No. Więc to zawężone grono tych, powiedzmy sobie, ludzi, yy, oni są najedzeni, nie? Bo yy, wiesz, pieniądze ich nie, pieniądze ich nie, nie cieszą, bo sami je robią. No, no sami, wiesz, to jest ich wymysł, to jest, to jest dla was, nie? Żeby wam zatkać, no zatkać mordy przede wszystkim, mówiąc ich językiem. Yy, wiesz, stworzyli ten system, wiesz, ten, wiesz, ten system jest oparty na tym, na czym jest oparty. Wiesz, pieniądz stanowi tutaj, wiesz, główny wyznacznik wszystkiego. No nie ma innej opcji. Jest to moloch, jest to nie, niepojęte więzienie i nie, nie wyrwiesz się spoza tego w wymiarze materialnym, nie? No więc oni, ci, owi oni, chcą położyć rękę na wodzie, wiesz. Miałem te przekazy już parę tygodni temu, ale dopiero teraz miałem nagrać ten filmik, jak się właśnie za, za, zaczęło to, wiesz, wysychanie tych rzek i tak dalej, i tak dalej. Widzisz, yy, oprócz diesla, nie? Yy, wiesz, woda jest tutaj bardzo waż, ważnym at, at, atrybutem, nie? Wiesz, yy, no bez wody nie ma życia, wiesz, bez wody nie ma jedzenia, wiesz, bez, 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 wiesz, diesel, no co ci z tego diesla, wiesz, oni trzymają rękę na wszystkim, nie? Ale widzisz, na, widzisz, na wodzie, wiesz, diesel jest pod ziemią, więc yy, no łatwo mogli go tutaj, wiesz, zlokalizować, pozamykać i no zaszufladkować przede wszystkim w swoich, szuf, w swoich szufladach i, i nadać temu jakąś cenę, jakiś, jakąś wartość, nie? Woda, yy, widzisz, yy, ojciec tak tutaj <clears throat> Zorganizował, wiesz, to wszystko, żebyśmy się mogli uczyć na tej ziemi, yy, że, wiesz, woda miała być za darmo, nie? Wiesz, zawsze była, nie? Wiesz, w najbliższych dziesię- w najbliższych latach już, nawet nie dziesięcioleciach, tylko latach, yy, cena wody pitnej pójdzie do góry, nie? Wiesz, już idzie, ale tego nie, nie, nie zauważacie, bo to są na razie, wiesz, tam idzie to wszystko pomalutku, nie? Yy, woda stanie się, się, woda stanie się towarem deficytowym. Wielu z was umrze z jej braku. I to nie jest żart. Człowiek biedny stanie się jeszcze bardziej biedny, bo człowiek, który, który ma brak wody, no jego energetyka siada. Wiesz, człowiek jest praktycznie no wodą też, wiesz, dla, dlatego idealnie się, się łączy z tą wodą. To jest kombinacja, wiesz, człowiek, tak jak mówię, woda łączy wszystko tutaj, wiesz, i ryby, i płazy, i ssaki, wiesz. No jest to idealna, i, i, idealna to, wiesz, leci z góry, nie? Spływa to po nas, wchodzi w ziemię, nie? I później znowu się podnosi, wiesz, to jest, to jest mechanizm, który, który zawsze tu był, wiesz, i oni, ci głodni, którzy są tak naprawdę najedzeni, nie ma dla nich towaru tutaj, którym mogliby się najeść. Oni są, yy, że tak powiem, w tym wymiarze materialnym mają wszystko, wiesz. Interesuje ich wasze poddaństwo. Chcą, żebyście byli ich niewolnikami, wiesz. Yy, Człowiek yy, ma w sobie zakodowane pewne mechanizmy, nie? Mechanizm, mechanizm samoobronny, wiesz. Będzie walczył o siebie, wiesz. Chyba że no tam, wiesz, no są samo, wiesz, samobójstwa, wiadomo, no ale to już taki człowiek naprawdę musi dostać, wiesz, po krzyżach mocno i to też będzie się działo, yy, żeby do takiej, do takiej sytuacji doszło. No ale no większość z was jednak chce żyć, chce, wiesz, wiesz, czuje wewnętrzną potrzebę życia, no bawicie się, jeździcie na motorach, tu, tam, wiesz, to jest, no dobre, nie? Macie to jeszcze, wiesz, ale oni właśnie, ci oni dążą do tego, żeby usidli, usidlić was, wiesz, bo widzisz, algorytm szczęścia, nie? Mierzą go. Wielu z was jest szczęśliwymi ludźmi tutaj, wiesz, bawicie się, wiesz, yy, u nich nie ma szczęścia, u tych, u tych właśnie tam.
Bo zaprzedali swoje szczęście, wiesz, gonią za nim, yy, chcą go kupić, no coś takiego jak pieniądze nie istnieje dla nich, wiesz. Yy, mogą wszystko mieć, ale nie mają szczęścia. Dlatego <clears throat> w sposób energetyczny chcą to szczęście od was wyssać, bo jak, jak brakuje wam wody, wasza energetyka się sypie. Co, co to jest może ta energetyka? Zaraz... Yy, Okej, to skończymy tą część pierwszą i zaraz będzie następna. To podzielimy na części, bo tego, wiesz, bo tego będzie trochę. To jest tak jakby nowy rozdział, wiesz, zatytułuję go woda, nie? Wiesz, na, na, na tej zasadzie, nie? Dobra, to yy, myślę, że za, że za, że za niedługi okres tutaj czasu powstanie nas, następny filmik. Hej.